Następna stacja Świętokrzyska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M1.
Next station, Świętokrzyska. Convenient change to M1 Metro line.
Następna stacja Świętokrzyska.
Alek. Patrzcie, zostało 44 sekund, 40 sekund grania w Cymbergaja, ale patrzcie na to. Jest wynik 8-8. Co jest? Nagle jest 9-8. O! I 0-0 i 5 minut. Co to jest? I my już tak trzecią rundę gramy za darmo. Znaczy prawie za darmo. Pierwsza gra była za 4 zł, a teraz tak stukamy i mamy grę ciągle. Daj mi wyjść. Daj mi wyjść.
Blokuję ci przejście.
A, no spoko.
Ej, ej. Blokuję ci to przejście.
No ok.
Słuchaj mnie, koleżko. Blokuję ci teraz to.
Idę sobie teraz na dworzec. No. Skit, pokaż się!
To jedzie dwójka.
Daj, pokaż trika.
Czekaj, czekaj, trzeba zakryć wizerunek.
<laughs> Żeby nie widziały kamery.
Bez?
Patrz, jaki gangster. Patrz, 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 patrz. Patrz. Co jest? Co jest?
Dawajcie takie jeszcze. Nagrywaj mnie.
You smoke? No. Do you drink? Nah. Do you have a girlfriend? I don't have. Then how do you enjoy your life?
Halo, halo, siema widzowie. Dzisiaj wleci jeszcze wieczorem jakiś filmik. No. A teraz jestem tu. O. Czekam se na pociąg. Jest mój pociąg. Opa. Dobra. Dojechałem. Dojechałem, no. I zaraz będzie jakiś filmik.